Siemaneczko moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty. Jesteśmy w... Jesteśmy oddziałem Delta. Jesteśmy w podziemiach. Chyba? No, chyba. Tak, jesteśmy w podziemiach.
Faster. Easy, Lynch.
No i będziemy kontynuować dalszy ciąg naszej kochanej gierki. Nie wiadomo z której. I jeszcze jedziemy na dół. Na Activision. Ej, kurwa, nic nie widzę. Holy the fuck. O kurwa. Póki żyjecie? Price żyje. Dobra, widzę, że ładne monster kill wsiadają. Oczywiście granat na powitanie musi być zawsze. Co się stanie, jak wyłączę? Dobra, gramy bez noktowizora, bo mnie oczy od tego bolą, jest czwarta nad ranem. I jeszcze muszę to zrenderować, poskładać. Więc nie będziemy się zbytnio dzisiaj drzeć. Bo rodzice śpią i nie chcę, żeby się kapli, żeby <clears throat> że nagrywam teraz. Więc... Jaki lag! Okej, okay, jesteśmy po cięciu. Tak, mój tatuś wbił do pokoju i powiedział włączyć. Dobra. Moja myszka jakoś tak dziwnie chodzi. Dobra, musimy grać. Szybciutko to kończyć i będziemy renderować. Szybko. Patrz, jeszcze tam wbijają. O! Dobra, musimy was szybko zabić. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie dedniemy. Oby. Mm, przynajmniej tak sądzę. Dobra, dobra.
Okej, okej, okej. Dobra, musimy... Granata, kurwa. Party, party, party. Kurwa. Czyściutko. Dobra, wbijamy, wbijamy. Jak Leona w pięciu. Może będą odcinki z Lola. Być może być. Dobra. No to panowie, rozcinamy drzwiczki. I z buta. Siema. What's up, ziom? Mam nadzieję, że ta misja będzie dość króciutka. A, udało mi się jemnąć. Dobra, wylejemy się jeszcze szybko. A, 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 a. Dobra, umyjemy rączki. A kurwa, nie spodziewałaś się mnie tak wcześnie. O, komputer mi rozwalili. Jak ja będę grał teraz Counter Strike'a? Czekajcie. O! Dobra, wbijamy. Ja lubię w dupę. <clears throat> Albo i nie. Podążajcie za Price'em. Gdzie jest Prices? Gdzie jest Price? Co mamy zrobić? Zaszukaj i, i uratuj prezydenta no Wołodyjowskiego? Worszewskiego. O, lampy. Lampa, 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 lampa. O, to jest piła jądrowa.
Affirmative, Sandman. We'll chop a Predator to you.
Mam nadzieję, że to będzie dobrze. Dobra, pańkajcie to. Trzeba rozpierdolić krzyki. Łożesz kurwę. O, zimno, śnieg jest. O, jacyś, jakieś J P O P przyjechało. Dobra, rzucimy granata pod topę. Żeby wybuchło najlepiej.
Viper four troops are on the deck. Viper six team is on the ground, going into cover pattern.
Cipkę dostaniesz. <clears throat> Dobra. Chyba można wbijać.
U A V is on station with a full load of A G Ms, ready for targets. Viper four taking out targets at the construction site.
Zaraz kurwy uciekacie, a jak was rozpierdolę, to będzie fajnie. Mapa przypomina troszeczkę z Black Opsa. Mm, o, w dupę. Troszeczkę Black Opsa. Mm.
Dobra, trzeba tam wbijać. No jakie typki? Jest nas czterech, kurwa, a ich jest więcej. A fuck. Dobra, Monster Kill. Tra la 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 la. La la la. La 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 la.
To the next area.
Coś takiego. Dobra, zmienię. O kurde śnieżny. Ty kurwa, jaki fajny. O w dupę. Kurwa. Dobra, rury zamknięte. Gdzie kurwy dopiero fundamenty kładą? Ej, burdel budują za rogiem. Gdzie to? Ja pierdolę.
Solid copy, Sandman.
Nasi.
Odin six.
Pomagają nam.
Payload target coordinates are as follows.
A to skurwysyny. Ej, bo ja zginę! Fuck, zginąłem! Nope! Tango! Współrzędne siedem, dziewięć, coś tam, coś tam. Nieważne, ale cztery było. Więc będzie dobrze. Dobra, musimy szybko wbijać na respa, żeby was zniszczyć.
Solid copy, Sandman. Odin six. Payload target coordinates are as follows. seven, nine, four, four.
Dziwki, dziwki. Dziwki. Gdzieś dziro. Aż ty gnoju. O fuck. Ha, lama. Kurwa, telepie tą kamerą. Gdzie to kurwa wszystko jest? Dobra, pieprzyć to. Wbijamy po księżniczkę leje. Mm-hmm. Nie żyjesz, kurwa. To tędy? Tędy. Floor. No, dobra.
Metal zero one, what is your status?
I teraz jep.
Have you secured the president?
I dzień dobry.
We'll prep a team for extraction.
To córeczka.
Continue searching for the president.
Ale jej wpierdolili.
Trying to say something. He said they took her farther deeper into the mine. Then that's where we're going. Come on.
Jezu, Trojan. <laughs> Trojan?
Siemanko. Zapraszam was na kolejny odcinek. Gdzie kurwa? Wypierda... Nie, nie, ja tam się nie ryję. Nie zdążę go chyba uratować. Dobra, łapcie panowie granat. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ratować mojego prezydenta. Go! Siema. Siemaneczko. Wbijamy. No to... Let's go! Biegniemy po prezydenta. No wbijajcie po niego. Jakie c... Fuck! What the fuck? Ej, zostałbym z R P G w dupę. Wydupcać z tym R P G. Gdzie mi Green podchodzisz? No wypierdalaj z tym R P G. Dobra, wbijamy jak na pięciu. Tu nikogo nie ma chyba. Nie no, kuźwa. Dobra, nie ma nikogo, to możemy wbijać. Si. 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 Sicie wszyscy. Czym on kurwa strzela? A tu jesteś. Co ty, co ty niegrzeczny? Czym on kurwa szcz...
Reinforced steel, we can't get through this.
Dobra, można iść. Dobra, szturming. Storming. Dobra, no jebaj.
Get charges here, here, and here.
Dobra, wbijajcie. Okej. Hej, kurwa, dobry plan.
Overlord, jackpot. The president is secure.
Solid copy. Gather your team and proceed to the R V.
Ja, yeah, uratowałem prezydenta.
Move, move! Overlord, the place is gonna collapse any minute.
Dobrze, ucieknij z, prze z prezydentem.
Copy that. Hammer one is now en route.
Co do cholery.
E T A thirty seconds. Stand by.
Go, prezydent, go! Rusz cipkę. Cipka ma więcej cipki niż miała cipka. No patrz, jakie skurwysyn gdzieś nie dadzą. Nie, serio, wyjdźcie stąd w ogóle, spier... Kurwa, serio. Ja pierdolę. Jezu!
Jakie cwele. Porażka, kurwa, nad porażką. Nie wierzę, przecież tam zapisało grę. Yep. Ping. I lecimy w dół. Przygotować broń.
Overlord, jackpot! The president is secure.
Solid copy. Gather your team and proceed to the R V.
She's all right. She's alive.
Dzień dobry. Cześć, prezydencie. Co tam?
Move! Move! Overlord, any minute.
Mogę mu granat pod dupę rzucić? Jak go zabiję, to będzie problem.
Copy that. Hammer one is now en route. E T A thirty seconds.
O, w dupę.
Stand by.
Ej, ale to jest coś granata w dupę. Taką ładną, chodź, daj dupę.
Here in thirty seconds. More bad guys inbound!
Gdzie kurwy dopiero fundamenty kładą? Ej, telepie to, jakby tutaj nie telepało, to by dobrze się grało, bo przynajmniej by było jak trafić, a tutaj się fajnie pan wbiłeś. Po co wam ten prezydent? Chyba w dupę sobie go chyba postawicie. Gdzie oni są? Osłaniamy pana prezydenta. Co się daje? O, w dupę! Tutaj nie chcecie. Śmierdzicie gównem. Wyjdź. Zaraz ci wyjebie.
Zero zero one, this is Vulture six. Let's get the hell out of here.
Sounds good, six one. All right, let's move, go!
Kurwa, serio tu helikopter wleciał? Serio? Say what? A to chyba nasz był.
Get the president on board. We gotta get the hell out of here.
Nie! Yuri, Yuri, Yuri! Yuri, wstawaj! Wstawaj!
President secure! Hang in there, I got you! Price, you gotta go! Make sure the president gets out!
Hmm.
Don't even think about it, Mike! We're in this together! Grab your R P G! Truck, cover the right side! You better be right behind me!
Dobra, precyzyjna robota. Ale dostałem w dupę. No to chyba nie przeżyjemy. Za ojczyznę. Uratowałem prezydenta.
No. Jak ten helikopter tu wleciał, bo ja dalej nie wiem. Dobra, lecimy. Jak on tu wleciał? What the fuck? A, bo tutaj jest takie coś. Lol. Dobra, cel osiągnięty.
Gathered today Vorshevsky in his return to Moscow
No i w tym odcinku to chyba na tyle. Trzymajcie się ciepło. No i na razie.
are about to begin.
Albo jeszcze i nie.
The ultra-nationalist leader Vladimir Makarov is still at large. We cross now to the road.